Dla nas to nie był łatwy mecz. To był mecz takiej walki, wiedzieliśmy, że tutaj Stal rzuci się na nas. To, co trenerzy założenia mieli do nas taktyczne, no to wszystko się sprawdziło. No i cieszymy się, że wygraliśmy na 0 z tyłu.
Dla Ciebie to było szczególne spotkanie, bo Ty tutaj trochę grałeś w Rzeszowie.
Tak, spędziłem tutaj w drugiej lidze rok czasu. Szczególnie, no to znaczy mecz jak mecz, no wiadomo, mam tutaj dużo przyjaciół. Cieszę się, że my wygraliśmy. Teraz będziemy się skupiali na meczu piątkowym z Trzebinią.
Zgodzisz się ze stwierdzeniem, że Kamil Oziemczuk przewyższa tę ligę o poziom co najmniej?
Nie no, zgadzam się, Kamil jest w formie, widać to. Dobrze, że wrócił, jest zdrowy. Cieszymy się bardzo, oby jak najdłużej był w formie.
Dzisiaj wygraliście mimo braku kibiców. Dało się to odczuć, że tutaj nie było ich z wami?
No wiadomo, że inaczej się gra, jak nie ma naszych kibiców, to jest 12 zawodnik, jak to się mówi. Szkoda, ale już na następnym wyjeździe już chyba będą z nami.
Możemy już mówić o tym, że wróciliście do walki o awans?
Po co mamy się pompować? Skupiamy się na najbliższym meczu i to jest najważniejsze dla nas.